Zespół pałacowy w Kurozwękach. Opis ogólny kompleksu. Początki założenia pałacowego w Kurozwękach sięgają około czternastego stulecia, kiedy to Dobiesław z Kurozwęk wybudował tu drewniano-murowany zamek, jedną z najstarszych tego typu budowli rycerskich w Polsce. Przez stulecia jego kształt ewoluował, łącząc najstarsze gotyckie elementy z późniejszymi fragmentami. Budowla pozwala prześledzić zmiany stylów od murowanego zamku rycerskiego przez dwór obronny do barokowo-klasycystycznej rezydencji. Ostatnia przebudowa, która znacząco wpłynęła na wygląd budynku, przypada na osiemnaste stulecie. Dziś turyści mogą tu skorzystać z wielu atrakcji, zwiedzić pałac, wyruszyć wozem safari na spotkanie z bizonami, a w sezonie letnim przechadzać się w labiryncie z kukurydzy. Najmłodsi z pewnością docenią mini zoo i plac zabaw. Na teren zespołu pałacowego docieramy ulicą Zamkową. Ci, którzy poruszają się autem, mogą zostawić je na parkingu po prawej lub dalej za bramą, po lewej. Przy wychodzeniu z tego pierwszego uwaga na nierówności. Wędrujemy utwardzoną drogą z gdzieniegdzie występującymi ubytkami w nawierzchni. Droga przebiega w jednym miejscu nad rowem zabezpieczonym barierkami. Docieramy do bramy kompleksu pałacowego. Dwa masywne filary ozdobne imitują mury boniowane, dźwigają dekoracyjne kamienne wazony. Za bramą po prawej odnowiony budynek browaru Popiel. To budynek o prostym, prostokątnym kształcie, kryty dwuspadowym, blaszanym dachem z lukarnami. Elewację od naszej strony zdobią duże, sześciokwaterowe okna. Dwa okna niezwykle szerokie i wysokie, na całą wysokość elewacji. To pierwszy w regionie świętokrzyskim browar restauracyjny. Wędrujemy ścieżką wśród szumiących od wiosny do jesieni drzew. Po prawej mijamy klasycystyczny w formie budynek z gankiem wspartym na czterech kolumnach. Około trzydziestu kroków dalej po lewej stronie skarb Kurozwęckiego Parku. Rozłożysty platon klonolistny. Okazałe drzewo to jeden z trzech platonów na terenie pałacu. Jego wyróżnikiem jest łaciata, łuszcząca się kora, która zmienia barwy od jasnej przez brązowawe po zielone. Dalej drewniany mostek nad rzeką Czarną. Wygięta w łuk konstrukcja ma po prawej taras na niewielkim podwyższeniu. Można tu przystanąć, wsłuchując się w szum wody, szelest liści i wołania gniazdujących w parku ptaków. Od razu za mostkiem po lewej stronie działający w sezonie punkt informacji turystycznej i kasa biletowa. pięćdziesiąt metrów dalej po prawej budynek zachodniego pawilonu, zwanego oficyną.
Symetrycznie do niego, ponad pięćdziesiąt metrów po lewej budynek oranżerii. Do budynków z jednej i z drugiej strony prowadzą symetryczne podjazdy, które wznoszą się łukiem ku centrum założenia pałacowni. Pałac stoi dumnie na murowanym podwyższeniu. Do budynku oficyny skręćmy lekko w lewo. Od fasady pałacu dzieli nas szerokie na niemal czterdzieści metrów koliste zagłębienie, chronione barierkami. Przed nami główna fasada pałacu w charakterystycznym kolorze różu pompejańskiego z jasnymi elementami dekoracyjnymi. Lico budynku występuje widocznie przez flankujące je dwa skrzydła. Składa się on z dwóch kondygnacji. Parter boniowany, pięcioosiowy. Jego centralną część zajmują drewniane drzwi w kamiennym portalu. Po obu stronach drzwi po dwa wielokwaterowe okna w jasnej oprawie. Po prawej przy fasadzie parteru zdobiona przypora. Pięć osi pierwszej kondygnacji wyznacza sześć płaskich, nieznacznie występujące przed ścianę filary, czyli pilastry. Między nimi pięć spiętrzonych, dzielonych w połowie okien. Szczyt półkolisty, w centrum złota korona, a nad nią dwa herby. Panna na niedźwiedziu z lewej i sołtyk, orzeł czarny z koroną na szyi ze zbrojną ręką i mieczem oraz dekoracja przedstawiająca uzbrojenie, tak zwane panopolia. Całość wieńczy siedem symetrycznie rozstawionych wazonów. Skrzydła piętrowe kryte gontem. Od skrzydła po lewej przylega pięć boniowanych arkad, dźwigających taras łączący fasadę główną z lewą częścią skrzydła. Skrzydło prawe bez arkad, po dwa okna na parterze i piętrze. Na poddaszu niewielkie okno, lukarna. Wejście do pałacu po pięciu szerokich schodach otwartych z trzech stron. Klamka na wysokości ramienia w prawym skrzydle drzwi. Próg, dalej jeden stopień. Po lewej recepcja.